Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Teraz mówię głosem czarownicy, czyli tej lewej ręki ze śpiącego księżyca. Pamiętacie ją, prawda? To w takim razie zaśpiewamy ją sobie. Teraz jeszcze pokażę, które to są dźwięki. Zobaczcie. To są te dźwięki. Zobaczcie, tu jest trzeci paluszek, że zaczynamy trzecim paluszkiem. Jakim dźwiękiem zaczynamy, to zaraz usłyszycie. To ja wam zaśpiewam. Słuchajcie uważnie, dobrze? Prawą już znamy, a lewą zaśpiewam wam. Trzeci paluszek mam trzeci paluszek, bo teraz lewą zacznę od właśnie tego dźwięku. Zaczynam. Si, do, si, do, si, do, re, sol. Widzicie, jakim dźwiękiem zaczynałam? Słyszycie? Dźwiękiem si. Zobaczcie, to jeszcze raz powtórzę. Zobaczcie, jak to jest jeszcze teraz. Dobrze, ja troszeczkę o tutaj przejdę, żeby było widać moją rękę. No to zaczynamy. Si, do, si, do, si, do, re, sol. Ha, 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 zobaczcie, jaka ta czarownica. Słuchajcie, a może zrobimy teraz tak, że ja tylko będę grała, a wy zaśpiewacie sami czarownicę. Chcecie mieć takie czary? Może dostaniecie takie czary pozytywnej, dobrej czarownicy. To ja gram, a wy śpiewacie czarownicę. Uwaga, zaczynamy. No pięknie wam wyszło, no przepięknie. Słuchajcie, to w następnym wejściu, dobrze? Zagramy, spróbujemy sobie kawałeczek zagrać, znajdziemy to si, pokażę wam, jak najłatwiej znaleźć i pięknie sobie tą czarownicę zagramy. A nuż nam się uda. Wierzę w was. To bye bye, do zobaczenia.